Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale, jeśli jesteś tutaj nowy, to my dzisiaj będziemy czytać Pismo Święte i ja będę tłumaczyć to, w jaki sposób ja to rozumiem. Dzisiaj czytamy Psalm 91, ze względu na to, że wczoraj na live'ie poprosiła mnie jedna osoba o to, żebym właśnie to przeczytała, więc dzisiaj to czytamy. Jeśli też macie jakieś wersety albo jakieś rozdziały, których po prostu nie rozumiecie i chcecie przeczytać, dajcie znać w komentarzach albo napiszcie do mnie DM-a i to będzie kolejny temat na moje filmiki. Dobra, zanim, moi drodzy, zaczniemy czytać, pomodlimy się i jeśli ty się modlisz w ten sposób, jeśli się modlisz w ten sposób, jeśli się modlisz z głową po prostu uchyloną, w jakikolwiek sposób się modlisz, to teraz możesz po prostu wejść w tą <laughs> pozycję. Ale po prostu przed tym przeczytaniem pomodlimy się trochę do Boga i podziękujemy Mu za to wszystko, co robi w naszych życiach. Heavenly Father, dziękuję Ci, Panie Boże, za to, że dzisiaj mnie obudziłeś, za to, że obudziłeś te wszystkie osoby, które teraz to oglądają. Boże, dziękuję Ci za to, że jesteśmy w stanie oddychać, że jesteśmy w stanie robić to, do czego Ty nas stworzyłeś. Panie Boże, proszę Cię, żebyś otworzył serca tym osobom, które trzymają je zamknięte. Panie Boże, proszę Cię, żebyś Ty otworzył te serca i pokazał im to, co Ty chcesz im pokazać, żeby te serca nie były takie stwardnięte, żeby one nie były jak kamień, żeby one jednak otworzyły się na Twoje słowo i żeby to było dla Ciebie jasne. Boże, proszę Cię też, żebyś Ty teraz w tym momencie pomógł mi przekazać to, co chcesz, żebym przekazała tym wszystkim osobom, żeby one zrozumiały to w ten sposób, w jaki Ty chcesz, żeby one to rozumiały. Boże, dziękuję Ci za to wszystko, co tutaj mam, za dzisiejszy dzień i proszę Cię, żebyś pobłogosławił wszystkie osoby, które w tym momencie mają problemy, nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić i przyszły tutaj <laughs> z jakiegoś powodu na mój kanał, bo myślały, że może to dobry pomysł. Boże, proszę, pobłogosław ich i pomóż im z wszelkimi problemami, jakie mają. In Jesus' name we pray. Amen. Okej, dobra. No to otwieramy Pismo Święte. Ja mam UBG, możecie mieć Tysiąclecia Biblię, możecie mieć jakąś inną Biblię, możecie mieć na telefonie Biblię, oglądać to teraz na laptopie czy na komputerze. Otwieramy na Psalmie 91. I jeśli chodzi o dosłownie ten psalm, ja dzisiaj wstałam i zrobiłam sobie właśnie notatki co do tego, co tutaj jest napisane, co do tego, w jaki sposób ja to rozumiem. Ale jedną z takich najważniejszych rzeczy, która tutaj się po prostu pojawia, to jest pokazanie nam przez pismo, że Bóg nam pokazuje taką obietnicę co do opiekowania się nami i co do takiego trochę jak błogosławieństwo dla nas, że nieważne co się będzie działo, ważne, że z Nim, ale też taka obietnica, że to nie jest taka magiczna jakaś po prostu obietnica, że wiecie, nigdy jak już będziecie z Bogiem, to nigdy już nie będziecie cierpieć. Nie, to jest bardziej taka obietnica, że będą problemy i będą ciężkie czasy i będziemy mieć <laughs> bardzo dużo w życiu złych rzeczy, ale będziemy szli z Bogiem. I On upewni się, że mimo tego, że my cierpimy, mimo tego, że my mamy jakiś zły czas, mimo tego, że my nie rozumiemy tego wszystkiego, to i tak będziemy razem z Nim i On nas wzmocni przez to. Bo jak ty jesteś na przykład osobą, która modli się o to, żeby być twardą osobą, żeby być, wiecie, super świetna i żeby wam się udało stać osobą taką silną, nie staniecie się tak osobą silną. Staniecie się silną osobą po ciężkich czasach. Tak jakby jak prosisz o to, żeby być twardą osobą, no to musisz przejść przez ciężkie czasy, żeby się uformować w taką osobę, tak? Więc tutaj jest takie po prostu taka obietnica Boża, która nam mówi, że przez te ciężkie czasy będziemy przechodzić, ale będziemy przechodzić z Nim i przez to się staniemy takimi silniejszymi osobami. To też nie jest takie, że tak powiem, Psalm 91 też kilka osób może mieć takie podejście, że dobra, teraz już z Bogiem będziemy, już nie będzie żadnych ciężkich rzeczy. Nie, będziemy dalej przechodzić przez ciężkie życie, niestety. I będą się działy rzeczy takie, jakie się dzieją, ale jak będziemy z Bogiem i jak ustawimy Go na pierwszym miejscu u nas, to On doprowadzi do tego, że my zostaniemy ocaleni i my będziemy z Nim żyli później w wieczności i tam już nie będzie takich problemów. Tak jakby możemy o tym sobie myśleć, że ale ciężkie to życie i tamto, i tamto, to jest tylko 100 lat. Możliwe 100 lat, może 70 lat będziesz żyć, może będziesz żyć 25, może 30, może 45, tak jakby nie wiadomo, kiedy twój zegarek przestanie tykać, ale tylko i wyłącznie przez taki okres czasu będziesz cierpieć i żyć z taką niepewnością, a później masz wieczność z Bogiem. Ja myślę, że ja jestem w stanie przecierpieć 30 lat, <laughs> czy tam więcej, bo później będę mieć wieczność z Bogiem. O ile Bóg nie będzie chciał w ten sposób, o ile nie zgrzeszę w jakiś sposób, który po prostu On do mnie powie, że odejdź ode mnie, nie znałem cię. Ale to dowiem się, jak umrę, nie? Jak na razie mogę po prostu z Nim iść i mogę wierzyć w to, co On tutaj napisał, mogę się tym kierować, a koniec końców nie wiem, co będzie, bo tylko i wyłącznie Bóg wie. Także się dowiem, jak przyjdzie dzień ostateczny dla mnie. Jeśli chodzi jeszcze o takie rzeczy, Co tutaj są, to <laughs> na przykład ja rozdzieliłam sobie właśnie wersety na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty, szósty i wiadomo później na 14. i 16, bo różne wersety tak jakby razem się łączą i co innego mówią. Ale już dość gadania, lecimy dalej i zaczynamy faktycznie czytać. I jak jesteście tutaj nowi, to wiedzcie, że ja seplenię. Ja staram się czytać dobrze, ale nie wychodzi mi to <laughs> za często, więc bądźcie po prostu cierpliwi do tego, co ja czytam. I jak jesteście osobami niecierpliwymi, to polecam śledzić palcem i czytać sobie samemu też na głos. <laughs> Dobra, lecimy tak. 91, pierwszy. Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywać będzie. Będzie mówił o Panu, moja ucieczka i twierdza, mój Bóg, Jemu będę ufał. Zaprawdę On wybawi cię z sideł łowcy i od zgubnej zarazy. Czyli pierwsze trzy wersety mamy już taką obietnicę od Boga, że jak Jemu się powierzymy, to nieważne co, nieważne gdzie, On po prostu się nami zajmie. 4. Okryje cię swymi piórami i pod Jego skrzydłami będziesz bezpieczny. Jego prawda będzie ci tarczą i puklerzem. Jeśli chodzi o skrzydła, tutaj porównanie na przykład do ptaków, nie? Że Bóg jest trochę jak taki ptak, który chroni nas swoimi skrzydłami. Jak są pisklęta na przykład, wiecie, macie gniazda czy coś i macie gołębie, czy jakiekolwiek inne ptaki, to one zawsze swoimi skrzydłami albo pod sobą, na przykład kury, utrzymują pisklęta i tymi swoimi piórami i tymi swoimi skrzydłami ochraniają młode. I tak samo jest z Bogiem, że my jesteśmy takimi owieczkami Jego i On nas pilnuje. On jest pasterzem moim, Pan jest pasterzem moim, jest nawet taka piosenka. I tutaj właśnie takie pokierowanie jest co do ptaków i co do tego, jak te pióra tak chronią też, nie? Więc to jest bardzo fajnie napisane taką metaforą i jeszcze tutaj jest napisane, że Jego prawda będzie ci tarczą i puklerzem. Jeśli chodzi o wojny, jeśli chodzi o bitwy, jeśli chodzi o takie rzeczy, to po prostu tu jest utwierdzenie, że Bóg będzie taką, tak, tarczą, ale będzie taką ochroną twardą dla ciebie. Więc nieważne przez co będziesz przechodził, to Bóg ciebie po prostu będzie bardzo twardo pilnował i mimo tego, że On cię trzyma tak i tutaj przez te dziurki przejdą jakieś strzały, które ciebie zabolą, to i tak nie dostaniesz z całej, że tak powiem, Wiecie, i będzie jednak ta ochrona od Niego tutaj, co do ciebie. 5 jest napisane tak. Nie ulekniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia. Czyli jak będzie jakiś atak znienacka, bo w nocy to trochę ciemno, nie widać nic. Jak masz jakieś na przykład anxiety albo jakieś panic attack czy coś innego, to jest takie niewiadome, to się pojawia znikąd nagle, nie? Tak jak buduje się to w sobie i później się to pojawia. To tu jest napisane, że nawet jak przez coś takiego będziesz przechodził, to on będzie z tobą. I też jest napisane, że ani strzały lecącej za dnia, czyli takiego ataku, który jest widoczny, czyli taki jak coś, tak jakby widzisz, że nadchodzi, to on, Bóg z tobą też będzie i on cię będzie pilnował. Lecimy dalej, jest 6 napisane tak. Ani zarazy, która przychodzi w ciemności, ani dżumy, która przychodzi w południe. 7. 1000 padnie u twego boku, a 10 000 po twojej prawicy, lecz ciebie to nie dosięgnie. 8. Tylko zobaczysz na własne oczy i ujrzysz zapłatę daną niegodziwym. 9. Ponieważ Pana moją ucieczkę i Najwyższego uczyniłeś swoim mieszkaniem. Czyli jak stawiasz Pana Boga na pierwszym miejscu i wiesz, że On jest twoją osłoną i ufasz Mu, oddajesz Mu swoje życie, dajesz Mu swoje zaufanie co do tego i po prostu wiesz, że nieważne co się stanie, Boże, Twoja wola niech będzie dana, to nieważne co się będzie działo, ile się będzie paliło, ile się będzie waliło, ile będzie po prostu powodzi czy czegoś, ty będziesz ufał Bogu i tutaj po prostu nieważne co się będzie działo, On będzie twoją osłoną. 10 jest napisane tak. Nie spotkacie nic złego, ani żadna plaga nie zbliży się do twego namiotu. 11. Nakażę bowiem o tobie swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Fajnie, nie? Tak jakby jak mało ci było, że Bóg ciebie będzie jeszcze chronił i że On będzie zwracał na ciebie uwagę i że będzie cię pilnował i że będzie o ciebie dbał i że będzie po prostu taką tarczą dla ciebie, to jeszcze do tego wyślę aniołów, żebyś jak ty masz jakieś wąty, że a no nie do końca mi to pasuje, że wszechmogący Bóg się mną opiekuje i że to, i że ja potrzebuję więcej, mimo tego, że Bóg jest wszystkim i ty nic nie potrzebujesz więcej, to jeszcze tu mamy napisane, że On rozkaże po prostu swoim aniołom, że jeszcze mają stać i ciebie też chronić. Żeby nic, ale to nic, nic, nic do ciebie nie podbiło.
Mało ci dalej? <laughs> Dalej ci mało? Fajnie. 12 jest napisane tak. Na rękach będą cię nosić, byś przypadkiem nie uderzył swojej nogi o kamień. 13. Będziesz stąpał po lwie i po żmii, lwątko i smoga podepczesz. Czyli nieważne, przez co będziesz przechodził, God is with you. Bóg jest z tobą. Zawsze. 14 jest napisane tak. Wybawię go, bo mnie umiłował. Wywyższę go, bo poznał moje imię. 15. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham. Będę z nim w utrapieniu, wyrwę go i otoczę chwałą. 16. Długimi, długimi dniami go nasycę i ukażę mu moje zbawienie. I to jest cały Psalm 91. I teraz tak, moi drodzy, ja mam tutaj trochę notatek i postaram się je przeczytać w miarę szybko. A jeśli chodzi o takie... Znaczy wy możecie sobie swoje własne notatki robić, więc ja bym się mogła równie dobrze z wami teraz pożegnać, powiedzieć do widzenia, miłego dnia, trzymajcie się ciepło. <laughs> Ale chcę się z wami podzielić tym, bo ja tutaj notatki sobie piszę w języku angielskim i jeśli chodzi o rozumowanie i jeśli chodzi o te wszystkie rzeczy. Jeśli chodzi o cały Psalm 91, to jest po prostu taka obietnica od Boga i to już wiemy, tak? Ale na przykład mamy napisane w momentach takich, że pojawią się rzeczy, pojawią się takie noce, pojawią się takie strzały, pojawią się takie ataki znienacka, pojawią się takie ataki, które były zaplanowane i my je widzimy, pojawią się rzeczy, które powodują katastrofy, pojawią się rzeczy, które spowodują, że my będziemy martwić się o jakieś choroby, czy nie wiadomo co, to się pojawi w naszym życiu. Tu jest napisane, że takie ataki będą się pojawiać w naszym życiu. To jest nieuniknione. Jak ty przechodzisz przez coś w tym momencie, co właśnie jest jedną z tych rzeczy, że masz na przykład anxiety, że na przykład masz ataki paniki, czy masz jakieś inne rzeczy, te rzeczy będą się działy. Ale pamiętaj, kto jest twoim numerem jeden w twoim życiu. Bóg. On z tobą jest, On cię ocali, On ci pomoże. I tutaj ta obietnica, co jest napisana w 91, nie jest tylko i wyłącznie obietnicą, która mówi, że nie będziesz przechodził przez te rzeczy. Wręcz odwrotnie, mówi właśnie, że ty będziesz przechodzić przez te wszystkie inne rzeczy, ale Bóg będzie z tobą. Więc jak ty przechodzisz przez coś w tym momencie i się zastanawiasz, gdzie On jest, On jest obok ciebie, jest bliżej niż twój kolejny oddech i uwierz mi, patrzy na ciebie i ja ci teraz pragnę przypomnieć, że to nie jest takie... Ten 91 to nie jest taki werset, to znaczy rozdział, który ma ci powiedzieć, że wiesz, że no, nie będziesz przechodził przez to, jak wierzysz w Boga i tak dalej. Nie, będziesz przechodził właśnie przez to, ale będziesz dalej szedł, tylko będziesz szedł z Bogiem.
I to jest dużo lepsze, bo ty przynajmniej nie utoniesz, nie zginiesz. Nie będzie ci się, wiadomo, będą ci się działy jakieś złe rzeczy, ale nie stanie się tak, że ty po prostu skończysz z niczym. Bo skończysz z Bogiem i to jest najważniejsze. Tak jakby, czego możesz więcej pragnąć od Boga, który jest wszechmogący, wszechmocny i w ogóle wszystko jest Jego. Tak jakby potrzebujesz jeszcze czegoś? Nie potrzebujesz nic więcej. To powinno być wystarczające. I jeśli chodzi o takie notatki, które musiałam sobie wkleić, to <laughs> ja sobie wkleiłam coś takiego, takie modlitwa, że tak powiem, skrócona tego 91. Co możecie robić, jeśli właśnie przechodzicie przez ciężkie czasy? Możecie wstawiać swoje imię w werset 1 albo werset 2, że jak tutaj mamy napisane, będę mówił o Panu, moja ucieczka i twierdza mój Bóg, jemu będę ufał. Ja na przykład mogłabym powiedzieć, ja Hiacynta mówię, że moją ucieczką i twierdzą jest mój Bóg, jemu będę ufała. I tu już modlicie się wersetami z Biblii i to wam może bardzo pomóc. I ja mam właśnie zapisane tutaj, żeby modlić się pierwszym wersetem i drugim wersetem, bo to są bardzo mocne wersety i jeśli jesteś osobą, która przechodzi przez coś, polecam ci właśnie sobie na przykład czytać w ten sposób, że albo modlić się w ten sposób, gdzie mówisz, że kto mieszka pod osłoną Najwyższego w cieniu wszelkiego, Wszechmocnego przebywać będzie. Czyli to możesz zamienić na ja mieszkam pod osłoną Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego przebywać będę. I to sobie powtarzać i powtarzać i powtarzać. Jak jesteś w ciężkich czasach, czy przechodzisz przez coś złego, to w taki sposób możesz sobie to też zinterpretować, jeśli chodzi o modlitwę, jeśli chodzi o coś, co chcesz utrzymać nad swoimi na przykład dziećmi, albo jeśli chcesz to utrzymać po prostu nad samym sobą, to tak możesz zacząć robić. Zapisane mam też, jeśli chodzi o notatki, że muszę zostać blisko Boga. Po prostu muszę w Nim siedzieć, muszę w Nim rozumować, muszę zawsze Go stawiać na pierwszym miejscu, ufać Mu i kierować się modlitwą zawsze do Niego i po prostu utrzymywać się razem z Nim. Bo On jest taką łodzią i z Nim na pewno nie utonę. Tak jakby tu zapisałam sobie, że nawet jak się boję, nawet jak coś się dzieje, to ten werset, ten psalm mówi mi, że ja mam po prostu zamienić takie banie się, niepewność i nie wiadomo co z wiarą w Niego.
I że to po prostu zmieni bardzo dużo, bo wiecie, wy się możecie stresować, ale jak nie macie nad tym kontroli, to co wam to da? Oddajcie to Bogu i On ma nad tym kontrolę. On będzie wiedział, co ma zrobić i wy nie musicie znać całego planu, żeby rozumieć to, czemu On coś takiego zrobił. Może to za kilka lat będzie mieć sens, może nigdy to nie będzie mieć sensu, ale jego plan na wasze życie jest dużo lepsze niż wasze wyobrażenie tego, co może się stać. Bo jest różnica. <laughs> Jest niesamowita różnica. I też napisałam sobie taką krótką w języku angielskim rzecz, to wam przeczytam w języku angielskim. When I stay close to God, He covers me, protects me and gives me peace, no matter what happens around me. Czyli skrócenie tego 91 wersetu napisane mam tak, że jak zostanę blisko Boga, On mnie po prostu ochroni, On mi da spokój, nieważne co się będzie działo dookoła mnie. I tyle wam powiem, jeśli chodzi o werset 91. Czytajcie sobie sami też w wolnym czasie, zróbcie sobie też notatki, tak jak ja dzisiaj rano sobie zrobiłam właśnie notatki, żeby zrozumieć więcej tego, co tu jest napisane. Też patrzyłam na greckie słowa, na tłumaczenie, czy nie ma jakiegoś ukrytego znaczenia. Wy też możecie w tym siedzieć i na to popatrzeć. I co? I tyle. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Miłego dnia, trzymajcie się ciepło i widzimy się jutro. Pa, pa!